Ale, ale widzowie, nic nie widzę, nic nie widzę, czy... O, już widzę. Cześć, cześć, cześć widzowie, witam. O, kamera. Dzień dobry, to ja Palion i ale, ale kolejny film. Witam. Dzisiaj widzowie będziemy prześladować Wojana. W sensie to źle brzmi, bardziej mi chodzi o to, że chcę zobaczyć, co Wojan robi takiego jakby poza nagrywkami po prostu, wiecie, nagrywa, to jest energiczny, tam coś robi, a co robi takiego poza nagrywkami, to jest prawda w swoim domku, tam może poza domkiem właśnie coś mm, bajeruje, prawda, na Wojanowicach. Zobaczymy, widzowie, zostawiacie łapeczki do góry, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek z dnia Wojana poza nagraniami. Ale moi drodzy, jeszcze przed odcinkiem muszę wam zaprezentować mój nowy sprzęcik, który jest tu. Widzowie, paczkę dostałem od M S I i mamy tak: czarną mychę, biały kontroler oraz klawiaturę również razem z myszką. Widzowie, na sam początek zajmiemy się tym białym sprzętem. Jeżeli ktoś nie lubi białego, to oczywiście ten sprzęcik macie w kolorze czarnym. A ja chcę też wspomnieć, widzowie, że normalnie ta myszka, która jest w zestawie, bo wiecie, niektóre osoby po prostu nie chcą razem z klawiaturą myszki po prostu, bo nie potrzebują. Taka myszka oczywiście będzie osobno do kupienia również. Widzowie, jest to myszka Clutch G M jedenaście. Widzowie, myszka ma piękne oświetlenie R G B, jak widać, i można zmieniać oczywiście samemu kolory, bez dodatkowych programów. I myszka nadaje się jak i dla praworęcznych, jak i dla lewo. A tutaj mamy klawiaturę G K trzydzieści. Klika w następujący sposób. Widzowie, świeci się po prostu przepięknie, no zobaczcie na to. Wyłączyłem lampy, żebyście widzieli cały efekt jakby. No jest przepiękna. Nie, widzowie, jest czuć, że no M S I to nie jest byle jaka firma. Solidny sprzęt. A wiecie, co jest najlepsze, że posiada wodoodporną konstrukcję ta klawiatura. Nie myślałem naprawdę, widzowie, że ten pad będzie tak dobrze wykonany. Działa bezprzewodowo, jak i przewodowo. W ogóle mamy takie kozackie dodatki do pada, że możemy sobie nałożyć albo krzyżak, na magnes co najlepsze, albo takie kółeczko. Ten padzik, widzowie, posiada dwa silniki wibracyjne, dzięki czemu lepiej czujesz rozgrywkę po prostu. Solidne wykonanie oznacza to, że no długo będziecie grać na tym padzie. Dobra, pozostała rodzynka w zestawieniu. <laughs> Ta myszka jest pięknie zapakowana. Myszka G M czterdzieści jeden Lightweight Wireless. Jezu, ona jest przepiękna, widzowie. Ej nie, czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem. Widzowie, to jest myszka bezprzewodowa, która ma taką kozacką ładowarkę, że ją dajemy tak i ta myszka się ładuje. I wiem właśnie, że bardzo długo trzyma na tej baterii, co jest najważniejsze. Nie no, idealna myszka do gier, widzowie. Mam oczywiście kabelek, żeby to podpiąć do komputera. To sobie leży obok kompa, przestajemy grać, dajemy do ładowania. Taka filozofia. Cały sprzęcik już odpakowałem i jestem w szoku, widzowie, jaki on jest po prostu dobry. Widzowie, ale jeszcze M S I ma dla was konkurs, o którym więcej informacji oczywiście macie w opisie. Jak jest konkurs, to trzeba brać udział. Oraz tam znajdziecie więcej oczywiście na ich stronie informacji na temat tych wszystkich sprzętów po prostu gamingowych. Na, mam jedną potkę na niewidzialność na osiem minut, żeby go najpierw pośledzić, żeby sprawdzić, ja w ogóle zdejmę wszystko na wszelki wypadek, żeby sprawdzić właśnie, co on takiego robi. Smyczy się, smyczki się może przydadzą. Więc ja sobie nawet już wypiję, bo jak mnie gdzieś tu spotka, to będzie niefajnie. Jedziemy na razie go śledzić po prostu. Dobra, wejdźmy na razie do, zaraz do jego domku. I śledzimy przez te osiem minut max, bo chyba, że mnie już potem zauważy, bo coś odwalę. O, jest u góry. Dobra. Okej. O, jest, jest. O! A, niszczy...
Mm.
Niszczy drewno jedno.
Mm.
Mi się wydaje, widzowie, że Toit teraz próbuje zbudować, prawda, coś tutaj u góry, bo... O, coś tu jest. Jakieś schodki takie zrobił. Jakiś plan, planuje coś, planuje.
To drewno mnie irytuje!
Irytuje go drewno, widzowie. No.
No, no tu nie pasuje nigdy.
Oj, ale było blisko. Ja wiem, co ja zrobię.
Tu też nie pasuje już w ogóle.
Mu nie pasuje. <laughs> On nie wie, co zrobić. Gdzie są zwierzęta?
O, idealnie.
O.
Piękne drewno, piękne drewno.
O, o.
Ale jest piękne drewno. <laughs> O, o, ale jest.
Idzie Halina. O, o, coś zrobił?
Tak, właśnie tak, tak, tak. Tak, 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 właśnie tak, idealnie. Idealnie.
<laughs> Halina go zawitała.
Wow! Ej, siemka, świnka Alinka, przyszłaś mnie odwiedzić? Co ty tutaj robisz, świnka Alinka?
<laughs> A on buduje drugie piętro jakby.
Jak ty się tutaj dostałaś, co?
Mm.
Czemu tak? Dobra, ide-, idziemy cię zanieść z powrotem, bo ty nie możesz tak sobie chodzić po domku, bo zginiesz.
Zabieramy ją, zabieramy ją, zabieramy ją, zabieramy. Zabieramy ją, zabieramy ją, zabieramy ją.
Hmm, gdzie jest marchewka?
Zabieramy ją. Zabieramy, widzowie. <laughs> Kradniemy tą świnkę. Ale będzie miał teraz problem, widzowie.
O.
To jest, to jest dzień z życia Wojana poza nagraniami.
Idę, świnka Halinka. Idę. Ej, świnka Halinka? Świnka. Co jest? Świnka Halinka! Gdzie jesteś, świnka Halinka? Świnka Halinka!
<laughs>
Świnka Halinka! Szukaj świnki Halinki, cementówka! Szukaj świnki Halinki! Gdzie ona jest?
Kurde, jeszcze pieska mu wezmę, poczekajcie.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie jest świnka Halinka? O, jest! O, ja się kręcę, przestraszyłaś mnie.
<laughs> On znalazł, ale teraz nie będzie pieska.
O, przestraszyłaś mnie jak wyszłaś.
O, ten płotek był.
Czemu świnka Halinka wyszłaś?
O, ja wiem, co zrobię, patrz. Myk.
Wróć tutaj. Wróć.
<laughs> Ja nie mogę, co tu się dzieje. Nie ma pieska teraz.
To jest grane. Ona nie, nie idzie za mną. Oho. Ho, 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 ho.
<laughs>
Ua! Iść, a, iść, a. Dobra, pięknie.
No.
Cementówka?
<laughs> Widzowie, to jest poszukiwania zwierząt.
Cementówka?
Nie spodziewał się, że będzie grał sobie normalnie na Wojanowicach i nagle mu zwierzęta będą uciekać.
Teraz cementówka.
Nie wiem, nie wiem, kto to zrobił.
Gdzie ona jest? Cementówka. No tutaj ją zostawiałem, no.
O, co to jest za jakiś ten taki mały karnisterek? Znaczy pokoik. <laughs> Karnister.
Ale jak ona zniknęła? Przecież ona siedziała, nie siedziała. Ej, czy, co? Moje płotki? No to co one tutaj robią?
<laughs>
Cementówka je wyżygała?
Znalazł płotki.
Gdzie jest cementówka? No nie wytrzymam, zatrzymajcie.
Halina mu ucieka. Halinkę damy w to samo miejsce. Poza Wojanowicami, poczekajcie.
Gdzie to jest?
No, w tym samym miejscu. To będzie idealne. Myk. <laughs> Ja mam jakąś drogę bym mu zrobił.
Gdzie jest cementówka?
Z diamentów. Już mu ukradłem zwierzęta, to za- zrobimy mu drogę z diamentów. Myk.
No nie, cementówka zniknęła, nie? No nie ma jej.
O.
Nie ma, po prostu jest dramat.
O.
Normalnie.
Dobra. O, poszedł sobie do środka. To my tu rozkładamy te diamenty.
Dobra. Myk.
To drewno mi się nie podoba, bo okropne drewno.
Jak on zejdzie, to już będzie wiedział. Musimy poczekać, mam nadzieję, że nie zniknie.
O, naprawione, pięknie, pięknie.
O, naprawił, dobra. Schodzi.
<coughs> O! Jak?
Przynęta.
Diamencik? Diamencik? Diamencik drugi.
Dobra, teraz nie wyjdę, bo on to usłyszy.
Diamencik trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy diamencik.
Idzie, idzie. Idzie, idzie.
Ósmy diamencik. E, co?
O, ale kozackie to jest, ja nie mogę.
No jak to się stało, że wy tutaj jesteście zwierzęta głupie, się zaplątałyście, czy co?
Ja nie mogę, to jest przepiękne. Zjemy sobie, widzowie.
Idziecie za mną teraz, już nie dam wam uciec. Nie dam wam uciec, chodźcie za mną.
O nie, on ma ich na smyczy. Czekajcie, ile mamy jeszcze? Jeszcze, jeszcze wykorzystamy. Na razie się nie... Jak nas...
Świnka, Halinka, no wskakuj, jesteś taka gruba, że nie możesz wskoczyć.
O.
O my, nie wytrzymam z tymi zwierzętami, no. Łażą mi normalnie.
Nie, nie mogę, już myślałem, że da się jednego pieska, kurna, na dwie smycze.
O. Dobrze, udało się, ha! Dobra, nie, Świkalinka, chciałem ci dać zaufanie, ale ty musisz tutaj być. Ty, o, co ja zrobiłem? Nie, tak nie może być. Pyk, okej. Świnka, co? No co tu się odwala w tym chałupie? No rozwala się, a dopiero co ją wybudowałem. Świnia, właśnie tu, świnio.
<laughs> Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Jesteś zamknięta teraz, Halina. A cementówka siedzisz i jej pilnujesz, już się nie ruszasz z tym cementówka, rozumiesz? Trzymaj jej jedzenie.
Cementówka. Cementówka.
O, bardzo pięknie, dobra.
C- cementówka.
Ach, kolejna noc na Wojanowicach. Mm, ale pachnie mi tu zombiakami!
Co to?
Co jest? Zombiaki mnie zaatakują! Co tu? Czemu tu nie ma oświetlenia? Ciągle się tu respią, gamonie.
Co jest grane?
Trzeba doświetlić Wojanowice, no.
Dobra, to do świata Wojanowice. A my postaramy się my... Oj, oj. Dobra. <laughs> Jeszcze nie zauważył. Nie zauważył. Trzeba, trzeba ją tam dać. Czekaj, czekaj. A, o. Dobra, tak.
No nie mam wungla, no wungiel jest u nuba, nie wytrzymam, no.
O.
<coughs> Muszę iść do nuba, no.
Dobra, ładnie. Nawet, nawet Ultimate nie z...
Dobra, idę do nuba. Ło! No co tu się odwala, świnio?
O.
Ja cię stąd nie wyciągnę, no.
Ja nie mogę.
Jak ja mam cię teraz stąd wyciągnąć? Powiedz mi to, Halina.
O kurde, ma zadanie. <laughs> Teraz musisz wyciągnąć świnkę. O, to ja zniszczę to łóżko.
Dobra, coś się wymyśli. Pyk, pyk, pyk.
Szybko, szybko, szybko. Kurde.
No dalej tu, o dobra.
Kurde. O.
Tu, dobra, świnia, chodź, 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 świnia.
O, dobra.
Chodź!
Jest git, jest git, wróciliśmy.
Świnia. No, <laughs> świnia, ty kurczę, gamoniu. Idziesz za mną, świnia.
O.
Idziesz za mną. Czemu to znika? Chodź tu, za mną.
Za mną świnia.
<laughs> O Jezu, dobra, podoba mi się ten film, widzowie.
Za mną świnio. No nie no. Kurczaki na święta będą normalnie z ciebie zrobione.
Minuta.
Hotu, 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 siad. No i ja teraz normalnie robię tutaj wartę i stoję i cię pilnuję. Świnia Halina, nie ruszysz się stąd na, na milimetr się stąd nie ruszysz.
Dobra, niech patrzy.
Cementówka nie broniła się jej. Dobra. Co? Co to był? Widziałem siekierę! To to był nederytowa siekiera.
<laughs>
Palion! Wiedziałem, że coś tutaj nie gra.
Ja nie mogę. Ja ci zabierałem zwierzę, ale diamenty ci dałem, zauważ.
Ja wiedziałem, że coś tutaj nie gra, palioniasty.
Nie, ogólnie to był taki troll, ale ogólnie to nagrywam po prostu, co robi Wojan poza nagraniami.
Przez wszystko maczałeś palce wszystkim. No, męczy się z niewidzialnymi palionami.
No właśnie widzę, ale yy, powiedz, co robisz poza nagraniami? Zrób coś, co robisz poza nagraniami, ale nie na nagraniach, pamiętaj, nie na nagraniach, tylko co poza nagraniami, na nagraniami, to tylko poza.
A. No dobrze, no to ja teraz właśnie zauważyłem tutaj, że bardzo dużo respi się jakichś nieznośnych mobasków, więc em, chciałem pójść oświetlić tutaj, ale w moim domku zauważyłem, no...
No. A, oświetlasz. Tak, słyszałem, słyszałem, ja słyszałem jak mówisz. <laughs>
Właśnie tak, zauważyłem, że w moim domku nie ma pochodni, więc pójdę teraz do Nubka po, po pochodnie. I wiesz,
Te latarnie powodują, że nie mam mobów, nie?
tutaj tak, chociaż one słabiej działają niż pochodnie. Wow, uciekaj, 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 uciekaj!
No!
Okej, nie wybuch. O, widzisz, właśnie o tym mówię!
Ja nie mogę.
Jakieś kurcze, wszędzie moby latają.
Dobra, dostał ciosa, zabij go, dobrze.
Ole.
W modzie nie wybuchnie.
Więc trzeba doświetlić koniecznie Wojanowice.
Ale czekaj, z domku Nubka to wychodzi.
No właśnie tutaj jest jakaś masakra i wiesz, na odcinku to jest nudne oświetlanie Wojanowic.
A tu? Co to za dziura? No popatrz, jak tu jest ciemno.
Ale tutaj zrobię to, zrobimy to, dawaj, dawaj, lecimy oświetlać Wojanowice.
A gdzie, gdzie jest... A, ja mam, ja mam, dobra, mam jakieś pochodnie. W domu mu się respią, no. Tu ma ciemno.
Ja tutaj mam pochodnie właśnie, no.
Tu ma ciemno, tu ma ciemno, tu ma ciemno. Tu jest tyle miejsc ciemnych. <laughs> Ja nie wiem, to jest normalne, że one się tu respią, nie dziwię się. Tu jest jasno, okej.
No, wydaje mi się, że no po prostu jest debilem.
No jest, jest totalnym. Totalnym! Tutaj się respi.
Skończony debil.
Tu jest, tu jest w ogóle dziura w płocie.
Idę już tam na górę też oświetlać. No właśnie, przecież to ani jednej pochodni nie ma.
O. Ale patrz tu, tu gdzie jest ten śnieg, tu, tu trzeba, tam gdzie była nupcia, jest tak ciemno, patrz tutaj. Zauważ. Tu gdzie jest takie czyste pole.
Eee, jaka? Aha, tam za, za Nubkiem, za domem Nubka.
Tu. No. Czyli Wojan poza wojan nagraniami yy, oświetla Wojanowice często, tak? Jeżeli coś się respi.
O. No, wiesz, i w ogóle zajmuję się takimi sprawami, na przykład ktoś rozwalił e, coś i ja to naprawiam najczęściej, bo ktoś coś rozwalił i, i nie naprawił się. Ostatnio na przykład wchodzę na Wojanowice i słuchaj, miałem cały wywalony domek w powietrze.
Mhm.
Miał po prostu taki ewidentnie creeper walnął pierda mega mocnego u mnie w chacie.
Kto? Kiedy?
No, okazało się, bo obok była tabliczka.
Ale w sensie... A, a kto...
I kto, ten ktoś, kto wybuchł creepera, przyznał się, kto to był. Zgadnij, kto to.
Kati.
<laughs> Tak.
<laughs> <laughs>
I była tabliczka i było napisane: kochanie, przepraszam, ja nie chciałam, wybuch creeper.
A gdzie to było?
Tutaj była tabliczka, a tu nie było drzwi w ogóle, wszystko było wybuchnięte.
Ja nie mogę, to czemu Nika... Kasia tego nie odbudowała. I za to, wiesz co, wiesz, ten, co robi Wojan poza nagraniami?
Nie.
Musi się zemścić.
Mści się!
Mści się, mści się.
Mści się! Bardzo tak! Bardzo tak.
<laughs> Bardzo.
A wiesz, co jest najlepsze? Najbardziej, najbardziej niedobre? Że ona w, nie tylko zostawiła tabliczkę, ale zostawiła, zrobiła specjalnie skrzynię i do środka dała itemy, które z tego creepera, z tego czegoś wybuchły.
Aż, i też i tych rzeczy nie było wszystkich praktycznie pewnie.
No perfidne. No właśnie.
Dobra, to co robisz? Co robisz tutaj?
Tutaj Nopcio zrobiłem nową choinkę świąteczną.
Co robisz perfidnego?
No właśnie sprawdzam, co tu się wydarzyło, bo widzę, że... Nie wiem, co to jest.
Syf troszkę, nie? Tu jest w ogóle, mam wrażenie. Czekaj.
<laughs> Podoba mi się ten bedrock, jest bardzo ładny.
<laughs> To jest moja sprawka, pamiętaj.
<laughs> Tak.
Co tu się podziało?
I ostatnio widziałem komentarz, że jak będzie jakiś on, powrót on, czy coś w tym stylu, to mamy go błagać, żeby usunął te dwa bedrocki.
Nie ma opcji.
Jeden u Kati, drugi u mnie.
Nie, u ciebie usuniemy, lokacji musi zostać, bo jest taki designerski.
<laughs> Designerski. Nie mam pomysł, on usunie to, a postawimy nowe.
<laughs> Jak, jak to usunie, to postawimy dwa.
<laughs> Do.
Jeden tu, drugi tu. No.
No właśnie, dobra, niszczę tutaj też e, to. I wiesz co?
Teraz pomagasz, Kasia, powinieneś zrobić mścisz. Teraz się mścisz.
Właśnie tak.
Teraz jest scena, teraz nagrywamy scenę, gdzie się mścisz.
Zabuduję jej.
Pamiętaj, jak film byśmy nagrywali.
Tak. Zabuduję jej dom cegłami. <laughs> Zabuduję jej dom cegłami.
A za... Czekaj, co, co tutaj mamy ciekawego? Mm.
Zabuduję jej dom cegłami, zabuduję jej dom cegłami, zabuduję jej dom cegłami, widzowie, zabuduję jej dom cegłami, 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 cegłami.
Mm. Dirtem to już, dirtem już jest nudne, ale możesz, możesz całym, no. To mi się podoba. Ten prank jest naprawdę wyboisty.
<laughs> Taki prosty, ale smaczny i prosty.
<laughs>
Prosty. Smaczny i prosty.
Smaczna i prosta.
Tyk, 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 tyk.
O. No. No i na, na końcu.
Jej! No, no i gitara, dobra, tyle wystarczy.
Sympatycznie.
O, tutaj jej odłożę, a ona nawet nie ma miejsca w skrzynce.
Wystarczy, wystarczy, nie ma co. No. I to jest, jeszcze musisz się podpisać, pamiętaj, musisz się podpisać. Eee, tu masz tabliczkę.
<laughs> Masz tabliczkę? Dobra.
Tu masz.
Podaj mi.
Napisz jakieś... Czekaj, bo ci wziąłem przez przypadek.
O, złodzieju!
Bardzo przepraszam! Nie chciałem!
Bardzo złodziejujesz!
Musisz wy wybaczować mi. Dobra, napisz, napisz jej. Powiedz, zrób to z... Tak, dobrze.
Elo. Okej, dobra.
Napisz no.
Aha, zrobiłem. Przyznałem się.
Dobrze, tak jest. O to chodzi właśnie. Wojan, Wojan poza nagraniami, część pierwsza.
<laughs>
O to chodzi. Zemsta, mści się. To co robi poza nagraniami? Stawia pochodnie. Co robi poza nagraniami? Mści się na Kati zawsze. Te dwie rzeczy robi zawsze poza nagraniami, widzowie.
Właśnie tak, właśnie tak.
Te dwie rzeczy. Te dwie rzeczy są robione poza nagraniami, czyli mszczenie się na Kati, co popieram. <laughs>
I właśnie miałem też przygotowywać się na nowy odcinek, który nagram, ale nie mogę ci zdradzić, co to za odcinek, bo między innymi bierze w nim udział twój dom.
No.
<laughs>
Oj, to...
Zaczynam się bojewać, ale okej.
Możesz się pobojewać, Palionie, bo jest o co się pobojewać.
Poboję... A, no dobra.
<laughs> Jeden ruch i może wszystko spłonąć.
Co?
To nieważne, nieważne.
O, dobra, to są groźby, widzowie, to są groźby.
Ho. <laughs>
Wojan co robi poza nagraniami grozi. Czyli mamy wniosek odcinka. Wojan poza nagraniami co robi? Stawia pochodnie, mści się na Kati oraz szykuje nędzne plany na Paliona.
I chodź zobaczyć, pokażę ci jeszcze jedną rzecz. O. Eee, o. Podpisuję budowlę. A?
Tak. Jeszcze raz, muszę wszystko wytłumaczyć, co Wojan robi poza nagraniami.
Właśnie.
Wojan poza nagraniami mści się na Kati, stawia pochodnie, nazywa budynki, <laughs> rozplanowywuje jakąś...
Chodź, chodź zobaczyć dalej, chodź zobaczyć dalej. Wyrzucam śmieci z ekwipunku, żeby mieć czysty ekwipunek.
Dobra, musimy wszystko jeszcze raz powiedzieć, żeby było wyjaśnienie. No nie będę już. Wystarczy. Widzowie, łapkujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że macie uśmiech na twarzy. Czymcie się pozdro.